Cześć wszystkim, tu Magda. Dzisiaj pogadamy sobie o ploppingu. Jest to metoda stylizacji kręconych włosów i w sumie nie tylko kręconych włosów. Ona pomaga wydobyć skręt, podkręcić go. Jest też dobra na puszące się włosy. Dla mnie ten sposób wydaje się być chyba najstarszym na świecie, może dlatego, że już pisałam o ploppingu cztery lata temu na blogu, więc kawał czasu temu. Do wykonania ploppingu potrzebujemy oczywiście produktu stylizującego, no i koszulki bawełnianej. Może być to koszulka, którą wygniatacie włosy, o ile to robicie. Może być to koszulka partnera, taty, byleby była duża. Taka L K, X L K będzie idealna, myślę. Można też użyć ręcznika, takiego z mikrofibry, ale ja zawsze stosowałam koszulkę. No i też na plopping mówi się koszulkowanie, czy też ręcznikowanie. Ja będę mówiła koszulkowanie. No i co? Oczywiście myjemy włosy jak zwykle. Następnie aplikujemy odżywkę bez spłukiwania i krem stylizujący lub sam krem stylizujący. To już wszystko zależy od tego, jaką stylizację chcemy wykonać. I oczywiście robimy to, gdy włosy są mokre. Następnie rozkładamy koszulkę na płaskiej powierzchni z rękawami do dołu. Powoli opuszczamy głowę na koszulę tak, aby wszystkie włosy opadały na nią warstwami. To tak trochę jakbyśmy nalewały ciasto do blachy. Też jak widzicie, ja sobie podważyłam trochę włosy, te, które są z tyłu, żeby one nie były wciśnięte w tą koszulkę, żeby były nadal luzem. Chwytamy dwa rogi koszulki i zakrywamy nimi całe włosy z tyłu. Można sobie tą koszulkę podwinąć, tak żeby była dopasowana do naszej głowy. No i następnie łapiemy za dwa rękawy koszulki i ściskamy ją po dwóch stronach tak, aby nie było przestrzeni między koszulką a włosami, żeby wszystko było dobrze dopasowane. No i zwijamy rękawy w dwa wałeczki i wiążemy je z tyłu głowy. Ploppingować włosy możemy nawet przez całą noc, do trzech godzin, do godziny, do pół godziny. To wszystko w zależności od tego, jak będzie Wam odpowiadać, ile będziecie mieć czasu, jak będzie odpowiadać to Waszym włosom i przede wszystkim Waszej skórze głowy, z którą różnie bywa. Ja kiedyś ploppingowałam raz, dosłownie raz przez całą noc i tak było niewygodnie, okropnie. No to totalnie nie dla mnie, ale no teraz na przykład, gdy ploppingowałam dzisiaj, no to to jak trwało jakąś godzinkę, czy może czterdzieści pięć minut i też jestem z efektu bardzo zadowolona.
No, także to wszystko w zależności od tego, jak Wam będzie pasować. Zadaniem tej metody jest też przygotowanie włosów do naturalnego wyschnięcia, czy też do wysuszenia włosów suszarką z dyfuzorem. Wtedy to suszenie faktycznie krócej trwa, bo nie zaczynamy suszenia z ociekającymi wodą włosami, tylko z podsuszonymi, ponieważ koszulka genialnie wchłania wodę. Ale też nadmiar produktu do stylizacji, dzięki czemu jeśli mamy problem z obciążeniem, no to ta koszulka może Wam w tym pomóc. Zwłaszcza przy cienkich i delikatniejszych włosach koszulkowanie jest w stanie podnieść włosy od nasady, ale też y, podkręcić te włosy od czubka głowy. Oczywiście też w zależności od tego, jak macie bardzo podatne włosy do skrętu, ale y, no, to też może jakby pomóc w tym. No i wiadomo, plopping jest najlepszy do włosów podatnych do skrętu, gdzie mamy do czynienia z falowanymi włosami, ze skręconymi, albo jeśli przypuszczamy, że mamy kręcone włosy, ale przy, też przy włosach prostych można sprawić, że te włosy będą się mniej puszyć. Ale tutaj no już nie wiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o krzywiznę włosów. Wyobrażam sobie, że przy prostych włosach faktycznie te włosy mogą być takie trochę wygniecione, ale nie nakładamy na nie stylizatora, więc mogę się mylić. Jeśli są tutaj jacyś prostowłosi, którzy używają koszulkowania, stosują tą metodę, no to dajcie znać, bo jestem ciekawa, czy ona działa. No i tak jak powiedziałam, plopping jest super do każdego typu skrętu, ale przede wszystkim sprawdzi się, jeśli do końca nie sprawdza Wam się wygniatanie włosów stylizatorem, jest to dla Was za mało, ale przede wszystkim sprawdzi się u osób, które chcą ogólnie bardziej skręcić włosy. Warto kombinować, czego Wam nie potrzeba, oprócz produktu stylizującego i koszulki, to wszystko mamy w domu, więc czemu by nie? Może to będzie idealna dla Was metoda. Ja już na dzisiaj będę kończyć, mam nadzieję, że jest tam ktoś, kto jeszcze o tej metodzie nie słyszał. Ja cieszę się, że w końcu ten film pojawił się na moim kanale. No i co? I życzę Wam pięknego dnia, dbajcie o siebie, pa pa!